Jest bardzo taka ciekawa zależność, że w ciągu dnia totalnie moja fryzura mi nie przeszkadza i w momencie, kiedy nagrywam, to jakoś tak się do niej przyczepiam. Nieważne. Dzisiaj zobaczycie wszystkie dania, jakie wyszły przez ostatni tydzień spod moich rąk, z moich garnków, z moich patelni i mojego pieca. Są to dania przeróżne. Nic tutaj nie było specjalnie ukartowane, przygotowane na potrzeby foodbooka, bo musi być fajnie. To jest to, co jem na co dzień, więc zapraszam wszystkich, którzy są ciekawi, szukają jakichś kulinarnych inspiracji, ale nie chcą wchodzić na jakieś nie wiadomo jakie wyżyny gotowania. To po prostu będzie przyziemne jedzenie. Zapraszam do inspiracji. Zostawcie łapkę w górę, jeśli lubicie tego typu filmy, jeśli Was jakieś danie w ciągu oglądania zainspiruje, to będzie dla mnie znak, żeby robić tego więcej. Miłego oglądania. W tym roku dopiero odkryłam połączenie buraka i rukoli. Burak rukola i prażony słonecznik, a to wszystko razem z sosem musztardowo-majonezowym. Inspiracją do tej kanapki jest domówka mojej koleżanki Karoliny, która właśnie zrobiła takie kanapki na ciemnym pieczywie razem z serem feta. Tutaj wersja wegańska i jak widać w różnych odsłonach też z pasztetem. Ten pasztet robię już od kilku lat i jest naprawdę ulubieńcem ludzi, nawet tych sceptycznie podchodzących do wszystkich wytworów roślinnych i podobno smakuje jak pasztet z królika. Nie wiem, nie jadłam, ale zabierając go rok temu na Wigilię, dałam odgadnąć ludziom, z jakiego jest mięsa. <laughs> Nikt nie wiedział, że z zielonej soczewicy i kaszy jaglanej. Naprawdę bardzo smaczny jest ten pasztet. I robię go ze śliwką, ona się tak fajnie spieka. No i oczywiście w różnych odsłonach. Była też pomidorowa, oczywiście z koperkiem i z makaronem. Team ryż czy team makaron? Ja jestem team makaron, moje ulubione są takie cienkie nitki. Im cieńsze, tym lepsze. Mniam.
To nie był dobry pomysł montować ten film w nocy, gdzie mam patrzeć na takie smakołyki. Oto ciasto jogurtowe. Najlepsze, najpyszniejsze, mokre, które zawsze wychodzi. Po prostu mniam. Z malinami niesezonowymi, za które dałam jedenaście złotych plus borówki. No trochę się wykosztowałam, ale można użyć też mrożonych owoców. Przepis jest na moim Instagramie. Mile widziane serducha i followki. <laughs> To teraz może coś na śniadanie i chcę Wam polecić te kiełbaski z Lidla, z boczniaka. Każdemu je polecam, bardzo je lubię i ogólnie bardzo lubię słone śniadania. No i oczywiście wlatuje burak, czyli wszystko to, co zostało. Taka pasta imbirowa, marchewkowa. I proszę bardzo, voila. Zostało mi też trochę malin. Zrobiłam sobie herbatkę z malinami i z miętą. Mniam. Dacie wiarę, że ten sos nie jest z sera, a smakuje jak z sera. Jest po prostu genialny. I to jest dip z ziemniaka. Smakuje wybornie. Oczywiście przepis w opisie.
Na YouTubach.
Filmik na, na YouTube'a, wiesz, bo robię takie podsumowanie, co jadłam w tygodniu, czy coś takiego, wiesz, o co chodzi? Takie podsumowanie.
I, i co jadłaś? Co nagrywasz teraz?
Wiesz co, teraz robię akurat gruszki pod orzechową kruszonką z czekoladą.
No kurwa.
Takie z pieca, wiesz o co?
Zajebiście.
Te gruszki po prostu kocham i tak się cieszę, że jeszcze możecie znaleźć gruszki, bo jest sezon i możecie zrobić to danie. Jest przepyszne, bardzo szybkie. Orzechy laskowe, kawa, trochę soli. To wszystko się tak dopełnia, mniam. Czyli gruszki pod orzechową kruszonką. Można jeść jako osobny deser albo dodać do owsianki. Jest po prostu magia. W tle gdzieś się tutaj przewija też kawusia. Ten pomysł to może być w sumie i śniadanie, i obiad, i kolacja. Poznajcie moją ulubioną marynatę do tofu, czyli marynata musztardowa z syropem klonowym. Takie tofu powinno sobie leżakować całą noc w lodówce. Robię sos czosnkowy, robię takiego wrapa różnorodnego z tego, co tam w lodówce było. Podsmażam to tofu na patelni. Dużo warzyw, nie oszczędzam sobie i podsmażam.
Mniam. Pycha. Była też fasolka po bretońsku. Był też barszczyk z wkładką i krokiety. I oczywiście koperek, koperek, jeszcze raz koperek. Te pancake'i są rozwiązaniem dla mnie, gdy mam ochotę na coś słodkiego i jest wieczór. Smażę zawsze na oleju kokosowym, bo wtedy są najpyszniejsze i najbardziej chrupiące. Podaję z syropem klonowym, orzechami i bananami. Teraz najszybszy makaron ever. Puszka pomidorów, fasola, kukurydza. Wszystko sobie pięknie dusimy. I chyba na cebuli też to dusiłam. I ogólnie jest taki tip, żeby makarony były smaczne, to ja zawsze je y, jeszcze podsmażam, żeby ten makaron też się przegryzł tym sosem. I tutaj dodałam też płatków drożdżowych, żeby to się zrobiło takie bardziej serowe, bardziej takie treściwe. Do sosu dodałam też suszonych śliwek. Mniam. Była też pizza, to może być obiad, może być kolacja. Tutaj zrobiłam pizzę z tempehem. W sumie wyszły cztery pizze. <laughs> Ta akurat taka trochę bidna wyszła, a tamtej lepszej nie nagrałam. I oczywiście Master of Cinnamon Rolls, Aleksandra. Proszę bardzo. Już nawet znajomym rozdaję. Najlepsze cynamonki ever. Pycha. Zrobiłam też zupę soczewicową z mleczkiem kokosowym. Jest mega prosta, z imbirem, przyprawą curry. Polecam, jest świetna, bardzo rozgrzewająca i treściwa. Mniam. Jedna z moich ulubionych zup. No tutaj nie będzie nic odkrywczego, ale chcę Wam pokazać taki przykład moich kanapek. I dodatek, jeden z ulubionych, to sos balsamico, który uratuje każdą kanapkę. A tutaj kanapka z resztek a la tost.
Po foodbooku z tego tygodnia może nie widać, że jestem fanką polskiej kuchni, ale jestem i to bardzo, i ziemniaki to życie. I to jest jeden z moich ulubionych obiadów z tego zestawu. A kotlet ten mrożony z batata. Ta batata mnie interesuje. A tu coś, czego sama własnoręcznie nie zrobiłam, ale hashtag wspieramy lokalne biznesy. Polecam Wam bardzo kawiarenkę Zicherka. Zicherka to po śląsku agrafka. I to są rogale świętomarcińskie, przepyszne z białym makiem. Trochę zostało, więc zamroziłam. W zamrażalniku też pasztet, pire z dyni, które kiedyś robiłam na wizji. Także kto rano wstaje, ten nie musi iść po bułki, bo są w zamrażarce. <laughs> I to by było na tyle, kochani. Dajcie mi znać w komentarzu koniecznie, czym najbardziej Wam zrobiłam smaka z tego foodbooka i zostawcie łapkę w górę, jeśli chcielibyście, żeby pojawiło się więcej takich foodbooków, na przykład z innych sezonów. Bardzo dziękuję, wysyłam buziaki, pa pa!